No, cześć wam. Drugi fant. Drugi fant tego dnia. O, krowa mnie obserwuje. <laughs> Pierwszy był pasta do zębów jakaś, a drugi łódka od Mausera. O, tak to wygląda. Co tu my mamy? N. Literka N. Kurde. Coś nie chcę tego. O. Nie wiem, czy to Norblin nasza. Norblin nasza, czy jak to tam, nie wiem. Dobra, lecimy dalej. No jest następna, następna, czy prędzej był jeszcze kapsel. Zapinka od piwa, tam zrywka, no. Teraz jest następny sygnał, od razu wykopałem tą bruzdę, już ona była tutaj przyklejona. Taka dziwna łuska. Aha, to jest kurczę, teraz ja nie wiem, nie znam się na tych kurczę broniach. To jest yy, kurczę, ja nie wiem jak to się nazywa, od label czy jakiś, nie wiem jak to. Ale co ona taka zaklepana? Jakaś, może mają coś schowane w środku. <laughs> Znaczy nie tego się spodziewałem. Ogólnie szu-, szukam miejsca starego gospodarstwa, które powinno być, no wychodzi, że tutaj. Gdzieś w tym lesie takim, a tu taki gęsty kurczę las, tam, tam kawałek, tam jedynie takie, taka przesieka była. Tak rzadziej trochę, tam trochę pochodziłem i idę teraz to tutaj ominąć. Może to gdzieś będzie tutaj, za lasem, bo te mapy wiecie jak to jest, jak, jak to są nakładane te stare z tymi nowymi teraz, tak to, to nie wiadomo jak to wy tego. No a tu krowy. Kurde, nie wiem, zobaczymy co wyjdzie. Na razie takie o. Ciekawe co to. Zresztą ja się nie znam na tych łuskach ogólnie tak. Na tych wojskowych takich to. Chociaż w wojsku były, no ale dobra. To... A już wyłaziłem, wyłaziłem stąd z tych krzaczorów, tu trochę taka, troszkę tak rzadziej już cisnąłem tutaj właśnie w stronę tych krów na tą łąkę. Chciałem iść gdzie indziej. Ła kurde, po pysku strzelają. No i taki sygnałek był. I takie coś, chyba guzik. Taki jakby złamany. Mi się wydaje bynajmniej. To takie słabe światło jest, bo to kurde, jesteśmy w lesie. W sumie w tych krzaciorach to jeszcze takie, takie te liściaste, to tak długo trzymają liście. Są też. Znaczy to takie mieszane jest ogólnie. Kurde, co ciekawe, co to jest. Takie ciężkie, jakby cynowo-ołowiane, coś takiego. To może być coś starego.
Kurde, tak słabo widać. Nie, nie będę tego drapał, bo to... Ale wygląda albo na jakąś nabijkę, albo na jakiś dawny guzik. Stary taki. No ale kurde, nic innego tu nie znalazłem. Wychodzi na to, że może to tu było, ale po prostu jest tak doszczętnie już wybrane i wiadomo, jak to w biednych terenach, to pewnie jak jakaś stara posiadłość została po niemiecka spalona, czy co tamtego, to pewnie ludzie wykorzystywali te, te wszystkie tam kurde kamienie, nie kamienie, cegły, jakieś pierdoły, ale tu nic nie widać w ogóle, doszczętnie nic. Żadnego jakiegoś małego klamota nie znalazłem. Takiego, no nic, wyłażę stąd, nie będę tutaj kurde marnował czasu, teraz szybko ciemno, to idę gdzie indziej. Jeszcze mam takie jedno miejsce, ale tu dosyć kawałek stąd, nie wiem, czy mi się tam uda dojść. <coughs> Pewnie z półtora kilometra, tak i razy oko, nie wiem. Może kilometr ponad. Dobra, na razie. O, się zmachałem. Ja mam ostatnio jakieś szczęście. Jak nie Pollena Lechia, to kurde jak coś innego. Oczywiście Pollena Lechia dzisiaj kawałek też znalazłem. Później może wam <laughs> pokażę na podsumowaniu. Ale na, coś tak słabo na razie. Zmywam się tu z tego miejsca. Tu to już w ogóle ciemno jak w dupie u pani Malinowskiej. I w ogóle wejść nie idzie. Krowy się patrzą, nieraz pewnie się ze mnie śmieją. Co ten dekiel robi. A tu o, no jakiś kawałek ołowiu znalazłem, taki większy. Jakiegoś, nie wiem tam. A to pasta, cholera wie co to, z jakich to czasów. Nie wiem. Pewnie za komuny tak obstawiam, no ale... Dobra, teraz będę się kierował. Tu idę wzdłuż tego lasku i tam spróbuję tam przejść dalej. Sobie sprawdzę, jak to tam wygląda. A tu taki mały strumyczek płynie, taki minim, taki mikroskopijny. Na razie. Właśnie miałem to, tą tubkę wsadzić do torby, żeby to wywalić, a tu kurde z tego pasta wyleciała jeszcze. <laughs> jeszcze, jeszcze pachnie normalnie miętowym. Miętowym zapachem, kurde. A nic, nie będę tego brał, bo będę miał wszystko uwalone. Tam gdzieś to kurde. O, tam gdzieś, o, akurat na drzewo jeszcze się zaczepiło. <laughs> Kurde, normalnie, kurde. Wyciekła jakaś substancja. Na razie. Myślałem z daleka, że to studnia. Jakaś taka na łące. A to tak kręgi zostawione, tam byłem. O, a tutaj takie fajne drzewo. Taka sosna. Pomyślałem sobie, że wygląda jak takie olbrzymie drzewko bonsai. Bez kitu, jakie fajne, fajne kształty ma. Kurde, prawda. Niektóre sosny fajnie wyglądają tak inaczej. Albo od wiatrów, albo od czegoś one się takie robią. Pokrzywione. Bo tam, tamte gdzieś posadzone, albo coś później, to one są takie proste wszystkie. A trafiają się takie fajne, powykrzywiane. Dobra, tam gdzieś zastartuję, chyba w tamtą stronę będę musiał chyba cisnąć, mi się wydaje bardziej. No ale nic, zobaczę tutaj kawałek taki widzę liściasty jakiś ten.
Yy, jakiś lasek to tam może gdzieś się zakręca, ale chyba w tamtą stronę będę musiał iść. Sprawdzę sobie na mapie. No a tu, tu jak wam mówiłem, ten gigantyczny strumyk. <laughs> Ten gigantyczny strumyk, <laughs> co tam płynął na tych łąkach, na tej łące tam, tu tak widzę, leśniczy mają tak zastawione, żeby się chyba jakieś alabajorko robiło, ale tu więcej, więcej jest yy, liści chyba niż tej wody. <laughs> No ale nic no. No ale ładnie. Tak kurde, taka latama zrobiona. Dobra. Tam śmigam w tamtym kierunku, gdzie nagrywam właśnie. Raczej. Dobra, chyba się sprężę i tam zajdę i dopiero coś tam będę szukał, bo tak chodzić i z wykrywaczem i machać raz tu, raz tam, raz tam, to tak trochę gówniano. Myślę, że chyba lepiej przejść sobie i zobaczę, zobaczyć dalej. Na razie. No tu jak zwykle, tu jakaś ambonka. O, w środku szału nie ma. Jak to się mówi. O, tak to się dzieje na polowaniu. <laughs> Kurde. Ale co, co zauważyłem? Tu wlazłem, bo tu jest taka fajna maszyna stara, rolnicza. <laughs> Na takich wielkich kołach. To jakaś kurde chyba do zbierania siana. Tak mi się wydaje bynajmniej. No raczej. Kurde. <laughs> Jaki relikt. O, butelki leżą. Butelki. Ciekawe. Dobre jakieś? Do sprzedania? Kurde, zasyfiałe. O, zając. Haha. Zając wystartował. Ale się... Aha, zatrzymał się. No i one tak robią. Trochę pobiegnie i ten. No, butelki dobre, tylko takie usyfiałe. Dobra, idę dalej. Już jestem blisko. A, nie nagrałem. Tu mi jakiś pimpek z... Jeden wilczur, drugi taki yy, jakiś jasny, jasnobrązowy taki pimpek. Tam z tamtego ogrodzenia, znaczy z gospodarstwa, co tam widać. Tam patrzy <laughs> na panią. Ale zobaczcie, znalazłem to miejsce. A zarośnięte tak normalnie to wygląda całkiem inaczej, nie? A tutaj jest, widzę, tu pozostałości. Pozostałości chyba jednego domu. Tak mi się bynajmniej wydaje, że to już chyba tutaj był. Ale to jakby jakieś, nie wiem, betonowe, to to chyba coś, coś innego. No ale może nie w sumie. Może już mieli jakieś. No ale to są właśnie te całe, ten cały teren, gdzie tutaj były, yy, jak to się mówi, jakieś te, jakieś ruiny. Kurde, telefon mi się rozładowuje, jak nie wiem, raz, dwa. Kurwa, nie wiem, czy ja tu gdzieś pochodzę w ogóle. O, Pimpek z drugim tam już tamtędy gdzieś pocisnęły. Tam jest fajnie wyglądane, no ale to wiadomo, ja przyszłem tutaj. A tam kawałek dalej jest chyba już droga, którą będę mógł wyjść do miejscowości i iść do skutera. A skuter daleko stąd. Dobra, zobaczymy, czy, czy to się coś tutaj uda namierzyć. No, tutaj miałem teraz taką dziurę. Już oczyściłem.
<laughs> Dziurę. Wykopałem dziurę, no. Kurde. Aj, taki o, jakiś dziwny ołów. Taki skapciały. A tu pewnie znalazłem to miejsce. Wielkie, stare jabłonki. Jedna, druga, tam kawałek dalej trzecia. To w ogóle taka droga jest, widać. To pewnie musiało być tutaj. Tu na tym terenie gdzieś musiały być te, te domy. Może tam jeszcze, albo może po drugiej stronie, może jakiś jeszcze. Bo to widziałem, że było ich paru, parę zaznaczone. W sumie takie dwa, jedno większe gospodarstwo, drugie mniejsze, kawałek chyba w tamtą stronę, jak się nie mylę. No ale nie ma gdzie łazić, może tu gdzieś po drugiej stronie jeszcze pochodzę. Chwila i trzeba będzie się zmywać. Tak to wygląda. Słońce już jest, to już jest która w ogóle? W pół do trzeciej chyba. No, w pół do trzeciej. Blisko. No dobra, kurde, ciekawe czy to mi coś, czy mi tu coś wyskoczy przy tych jabłkach. Zobaczymy. Na podsumowanie, słońce zachodzi. A, tak, w tym, w tym małym takim bajerku była dziurka, a nie, a nie uszko. I to mi się tak wydawało, bo to jest taki o za... No, tak to wygląda. Może być jakaś nabijka, nie wiem co to. Albo z jakiegoś mebla. Taki. No, trochę tego ołowiu. Drut aluminiowy. Oczywiście, aha, nazwę w sumie pod, filmik będzie miał jak zwykle Pollena Lechia Poznań. <laughs> Chyba tak mi się wydaje, że to, że to Pollena Lechia. No, Pollena Lechia Poznań. No. <laughs> No, Polmosy, to, to był piękny sygnał. Kurde, normalnie rewelacja. Trochę blaszek cynkowych. Ten z tego Carcano czy czegoś tam, nie wiem. Co to tam będzie, Carcano, Mannlicher czy jakiś inny. Taka długa. W porównaniu do, do łuski tej to można zobaczyć o wiele dłuższy. O, aha, i te ołowie, ten i tu jeszcze taki, chyba, to jest chyba też pocisk jakiś. Tu widać taki jakby końcówka z niego. O, taki rozklepany. <laughs> No i tyle to z tego. Tyle to z tego sprzęt do złożenia. Oczywiście nagram się tu. Pozdrowionka, hej, siema. Dzięki za, że oglądacie. Nowi subskrybenci dochodzą, pozdrawiam. No, tak to wygląda. Fajnie, fajnie się teraz zrobiło. Zawsze z wieczora przestaje wiać i się robi taka lepsza pogoda jakby niż w dzień. Często tak. No, tu już ludzie mieszkają w różnych miejscach. O, tutaj trochę pobudowani. Tam jakieś sobie mają takie szopeczki postawione. Tam takie. No ale oczywiście tu mniej więcej w tym miejscu miały być i w tamtym gdzieś tu te stare gospodarstwa. No ale nie mogę w nich, w większość nie mogę chodzić, bo to już jest teren zajęty. Na razie.